Kapłanie wierny swojemu mistrzowi, oddany w służbie jego ludowi, głosząc go słowem życie oddałeś, gdy przy ołtarzu krew swą przelałeś. Ty, Stanisławie, słysząc głos Pana, który cię wybrał jako kapłana, i idąc głosem Jego wezwania, z dziś jesteś Bogu oddania. Kapłanie wierny swojemu mistrzowi, oddany w służbie jego ludowi, głosząc go słowem życie oddałeś, gdy przy ołtarzu krew swą przelałeś.
Wpisać do grona błogosławionych czci, czcigodnego sługę Bożego, księdza Stanisława Streicha.
tysiąc dziewięćset drugiego roku w Bydgoszczy. Jego rodzicami byli Franciszek Streich oraz Władysława z domu Birzyńska. Ich pierwszym dzieckiem był Stanisław, ochrzczony w bydgoskim kościele farnym, który otrzymał od nich staranne wychowanie religijne i patriotyczne. Miał jeszcze dwóch braci, Czesława i Kazimierza. Po ukończeniu trzech lat nauki w szkole powszechnej Stanisław uczęszczał do ośmioletniego gimnazjum humanistycznego. Edukację zakończył już w wolnej Polsce, świadectwem dojrzałości.
A gdy do niego przybyli, przemówił do nich: Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem.
Jest powodem do radości i pokoju. Radości, o której mówił zmarły papież Franciszek w adhortacji apostolskiej Evangelii Gaudium. Na początku pragnę wspomnieć tutaj świętego Jana Pawła drugiego, którego Polska dała Rzymowi jako biskupa i następcę Piotra. Poszukiwanie tych, którzy również dziś tak bardzo potrzebują Chrystusa i Jego słów prawdy. Chciałbym
Duszpasterzom i grupom życia apostolskiego, w tym duszpasterstwu osób głuchoniemych, których duszpasterz tłumaczy tę uroczystość. Chcę dopełnić słowa wdzięczności wobec tych środowisk i osób, które je reprezentują, bowiem w nich dokonywało się przygotowanie do tej uroczystości poprzez formację i przekaz.